Siema, Kaszub na łowach. Dzisiaj kompletny challenge. Jezioro, pierwszy raz na nim pływam. Pływam gdzieś od 10 minut. Się dopiero co zainstalowałem. Może 2-3 rzuty pusto. Bardziej poznaję to jezioro. Zapisuję mapę na sondzie. Jak widzicie, nie za dużo tu się dzieje. Ale jakoś jestem pełen nadziei, że coś znajdziemy. No co, dzisiaj target okoń. <laughs> Więc spinning lekki, jigowanie. Zobaczymy, co ta woda przyniesie. Dzika. Uwielbiam dzikie wody i niespodzianki. Zobaczymy, jak będzie. Na razie. Słuchajcie, jezioro typowo rynnowe, głęboko. 8,4 tutaj. Płyniemy w zasadzie przy brzegu, ja tu jeszcze nawet w poprzek nie płynąłem tego jeziora, żeby gdzieś jak się na chwilę dalej oddalam, to się zaraz 10 metrów pojawia. Na razie tu niespecjalnie widzę. Może źle szukam, ale od czegoś trzeba zacząć. Nie wiem, czy to dobrze widać. A teraz tutaj do brzegu to zaczyna ostry spadek. Może trochę zacznę krążyć, się oddalać i no tu widzę pod wodą roślinność. Woda dosyć czysta. No, jest zabawa. Szukamy. Na razie takiego miejsca nie znalazłem, ale przepłynąłem kilometr 80, no to troszeczkę już tego zjechałem. Zobaczymy. Na pewno gdzieś jest jakieś fajne miejsce. Musi być. Na razie. Coś tam wpadło, ale to wygląda chyba na szczupaczka. Niestety. No tak. No, żeby tylko ładnie jestem zapięty delikatnie. No dobra, mamy szczupaczka, no co to. Lepszy ryc jak nic, jak to mówią. <laughs> No tak czułem, że on coś tam goni. Raz było zahaczenie, jakieś takie puknięcie. Liczę na okonia, ale no co? Liczy się zabawa, tak?
Matko boska, bo jest. No dobrze. Taki, proszę bardzo. Oj, nie rzucaj się. I do wody. Chlub. Proszę bardzo. No, coś się zadziało. Coś się zadziało. Ciężko, ciężko. Niby coś widać pod tą wodą, ale może nie mają dnia. Człowiek zmienia przynęty. Kombinuje. Chimeryczne dzisiaj, chimeryczne. Nie wiem, mam nadzieję, że to okoń. Miejmy nadzieję. Zobaczmy. No jest okonek. Proszę bardzo. No nieźle. Oj. Nic, szukamy dalej w tamtym miejscu. Jeden okoń. Dwa spadnięcia, jedno chyba się nagrało. Już przy pontonie. Zobaczymy, bawimy się, szukamy. Nie widać tej drobnicy w tym jeziorze. W tamtym miejscu, no coś tam widziałem i faktycznie były okonie, ale no, na pewno są miejsca. Tyle, że mi nieznane. No, ale pogoda piękna, polska złota jesień. Zabawa przednia. Pa. Znowu jakiś szczupaczek. <laughs> Jako przyłów. Ajajaj, tak bynajmniej się zachowuje. Niedobrze, niedobrze. A trochę chyba dokręcić. No, dokładnie. Dokładnie. Oj, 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 oj.
Nie zerwij mi zębaty mojej gumy. Panie. Tylko nie gumę. Ale teraz to się w ogóle jakoś zaczepiło. Masakrycznie. Dobra, jesteś. A i drugi taki. Widzicie? Takie coś, byle coś. O Jezus, teraz to się całkiem tu. Fucking hell. Jak to tu poszło? Jak to tu przeszło? O, masakra. Ja lubię takie rzeczy. No dobra. Jakoś znalazł się sposób, trzeba było odpiąć taki gwoździk. No nic, gwoździku do wody. Tak widzicie, przyłowy na razie większe niż targety. <laughs> A chociaż jest zabawa. No, pewnie tych szczupaczków to tutaj jest. Teraz jestem na takim, no stosunkowo jak na to jezioro, to płytkim miejscu byłem. No, teraz się już trochę pogłębia. 5 metrów, tam były ze 4. Gdzieś tam za drobnicą stoją gwoździe. Pewnie i większe też. No ale ja dzisiaj to okonie. Jakieś gówno jest. Chyba. Ale naprawdę gówno jest. <laughs> Uuu. Ale jest. 2-2 okoń kontra szczupak. No, ale w obu przypadkach to maluchy. No coś jest. Jest coś czy nie? Uciekł. A, znowu paznokieć. A bloody life. Ten to. Ani 15 nie ma.
O, 15. Powoli wracamy. 9,5 kilometra narobione. Podsumowanko jakieś. No nic, uczymy się jeziora. Mamy teraz co tutaj 14 metrów, to już sobie tak po prostu z ciekawości coś tam wtoni. No, nieźle. No co tam, jakieś 4 okonie, nie za duże. Można powiedzieć, że target osiągnięty, chociaż nie ten wymiar. Na co brały? Chyba jaskółka, o taka się całkiem nieźle. Jeden szczupak na tą gumeczkę i dwa okonie. Imitacja ważki gumowa, czarna. Też jeden szczupak. Z 3 okonie chyba. No nie wiem. No. Trzeba uczyć się jeziora. Na pewno będę tu częściej. Jest tu ciekawe, ciekawe, ciekawe. Spotkałem wędkarza. Mówił o sumach, sandaczach, miętusach. Dosyć ciekawe to jezioro być może. Trzeba odwiedzać częściej. Jest na liście do poznania. Jak na pierwszy dzień. Nieźle. A tymczasem do następnego. Subskrybujcie, napiszcie, może zapytajcie. Chętnie odpowiem w następnym filmiku na jakieś pytania. Tyle. Do zobaczyska.